Nowością na targach w Kielcach jest maszyna, jest to kosiarka dyskowa KT o szerokościach roboczych 3 metry, 3,40 i 2,60. Jest to maszyna, która jest nowością na rynku polskim, która dorównuje technicznie, konstrukcyjnie najlepszym maszynom, najlepszym tego typu kosiarkom na świecie, produkowanym przez zachodnie koncerny. Jest to kosiarka dyskowa, zawieszana z tyłu ciągnika. Kosiarka posiada w standardzie hydropneumatyczne odciążenie, które zostało zastosowane zamiast standardowego zawieszenia sprężynowego. Ponadto belka tnąca zawieszona jest centralnie. Dzięki temu umożliwia ona wahliwy sposób kopiowania terenu. Ponadto takim głównym atutem tej kosiarki jest możliwość transportu jej z tyłu ciągnika w jego osi, czyli nie z boku ciągnika, tylko w linii ciągnika z tyłu, pozycji pionowej lub pozycji leżącej. Ułatwia to bezkonfliktowy przejazd pod różnego rodzaju mostami, ułatwia to przejazd jakimiś drogami, ścieżkami leśnymi. Tak, jeżeli rolnik ma łąkę oddaloną o jakąś odległość od domu i musi przejechać na przykład przez las, to wówczas taka pozycja transportowa znacznie ułatwia taką drogę. Kosiarki serii KT posiadają w standardzie belkę tnącą Perfect Cut, którą też wprowadzamy jako nowość od tego roku. Listwa tnąca została przetestowana na łąkach Europy Zachodniej oraz Północnej, w Skandynawii oraz w Irlandii, gdzie warunki do koszenia są bardzo trudne ze względu na duże zakamienienie łąk. Zdała testy i w tym roku wprowadzamy ją w standardzie we wszystkich naszych kosiarkach, natomiast między innymi w linii kosiarek KT. Charakteryzuje się ona bardzo dokładną jakością cięcia, niższą wysokością cięcia, nawet przy bardzo niskich trawach. Ma to szczególne znaczenie przy późniejszych pokosach, przy trzecim, przy czwartym, przy piątym pokosie, późną jesienią, późnym latem lub na początku jesieni, kiedy trawa jest bardzo niska, bardzo rzadka, wówczas dużego znaczenia nabiera właśnie jakość cięcia tej niskiej trawy. I jako efekt doświadczeń naszych, ale też doświadczeń naszych klientów, szczególnie w Europie Zachodniej, wprowadziliśmy tą listwę tnącą.